Witam serdecznie na kanale PodziemnaTV, na którym zazwyczaj staram się obnażać hipokryzję i obłudę mediów oraz polityków w sprawach gospodarki, w sprawach funkcjonowania państwa. Natomiast seria nagrań na niebieskim tle poświęcona jest rozwiązaniom, poświęcona jest temu, jak powinno być w naszym kraju, jak mogłoby być w naszym kraju, temu, co rozumiem pod pojęciem normalności, jak sobie wyobrażam normalny kraj, w jak zorganizowanym państwie osobiście chciałbym żyć. I chciałbym podkreślić, że nie jest to żaden program wyborczy. Proszę tego tak nie traktować, ja ani nie kandyduję nigdzie, ani nie zabiegam o głosy i dlatego mogę sobie pozwolić na szczerość wobec Państwa. Są to moje szczere, luźne przemyślenia i refleksje na temat organizacji życia publicznego i dzielę się nimi z Państwem dlatego, że uważam, że świat stoi dzisiaj na głowie i ja jako człowiek zwykły, normalny obywatel mam prawo przypuszczać, że skoro ja to widzę, że świat stoi na głowie i tęsknię do normalności, to Państwo, którzy to na świecie są też ludzie, Państwo, którzy to oglądacie, podzielicie pewnie w części mojej refleksji na temat tego, jak by mogło być pięknie, jak powinno być. Proszę traktować tylko po prostu jako głos w debacie nie polityczny, nie biorący udziału w walce politycznej, ale głos zwykłego obywatela, który chciałby żyć w normalnym kraju. Bo ani takiego głosu zwykłego obywatela, ani takich rozważań w ogóle na tematy fundamentalne, na temat fundamentalnych zasad organizacji państwa, niestety w tak zwanych głównych mediach ja nie zaobserwowałem. Szanowni Państwo, sporo w ostatnim czasie było głośnych, nagłośnionych sytuacji, przygód przeróżnych obywateli zwykłych z mundurowanymi funkcjonariuszami naszego państwa, czy to z policją, czy ze Strażą Miejską. Bardzo głośny przypadek ostatnio tego dwudziestolatka torturowanego przez strażników miejskich w samochodzie Straży Miejskiej w celu wymuszenia zeznań, czy też ta sprawa, którą pokazałem Państwu w ostatnim niebieskim nagraniu, z kobietą, z matką młodą, która wyszła na spacer z dzieckiem w wózku i z psem bez smyczy. Miała to nieszczęście, że spotkała strażników miejskich i skończyła ten spacer leżąc na ulicy, na betonie, na ziemi, przygnieciona strażnikiem miejskim. Czy też sprawa pana Grzegorza Brauna, reżysera, który został pobity przez policjantów, zdaje się. Natomiast w tej chwili oczywiście 7 lat już toczy się sprawa przeciwko niemu za czynną napaść na policjantów. W tych wszystkich sprawach schemat działania jest dokładnie taki sam, to znaczy człowiek, który zostanie poturbowany czy gnębiony w jakiś sposób przez funkcjonariuszy publicznych i śmie to gdzieś zgłosić, czy to na policję, czy do prokuratury, czy gdziekolwiek indziej, to bardzo szybko postępowanie, w którym on jest jako ofiara występuje, jest umarzane, natomiast on sam staje się oskarżonym w innym postępowaniu o właśnie albo znieważenie, albo naruszenie, czy wręcz czynną napaść na funkcjonariuszy publicznych. I taki sam schemat działania jest w bardzo wielu przypadkach. I dlatego dzisiaj chcę się z Państwem podzielić moimi refleksjami na temat składania fałszywych zeznań, poświadczania nieprawdy, zwłaszcza przez funkcjonariuszy aparatu państwa, przez osoby publiczne, pełniące funkcje publiczne, czy też w ogóle ogólnego przyzwolenia i dopuszczania mijania się z prawdą w przestrzeni publicznej. Jak ważna jest prawda właśnie w przestrzeni publicznej. Nie mówiąc o tym, jak fundamentalna jest prawda, czyli znajomość stanu faktycznego tego, co się naprawdę wydarzyło w sądach, czyli w momencie, kiedy trzeba rozstrzygnąć, osądzić kogoś, dokonać sprawiedliwości. Proszę Państwa, nie ma sprawiedliwości bez prawdy. Prawda, znajomość tego, co się naprawdę wydarzyło, to jest przecież fundament jakiegokolwiek sprawiedliwego wyroku. Żeby w ogóle można było mówić o sprawiedliwości, to przede wszystkim ktoś, kto to rozstrzyga, czyli sędzia, musi znać stan faktyczny. To jest podstawa. Sprawiedliwość nie istnieje bez prawdy. Żeby jakikolwiek sędzia miał szansę na wydanie sprawiedliwego wyroku, to musi najpierw znać prawdę na temat tego, co się wydarzyło, musi wiedzieć po prostu, co w rzeczywistości zaszło, jak naprawdę wyglądała dana sytuacja. W związku z tym, proszę Państwa, dla mnie normalne jest i chciałbym żyć w kraju, w którym konieczność poznania prawdy jest traktowana bardzo poważnie, śmiertelnie poważnie. W praktyce oznacza to, że za składanie fałszywych zeznań, czy też albo za poświadczenie nieprawdy, zwłaszcza przez funkcjonariusza publicznego, przez osobę pełniącą funkcję publiczną, powinno być zagrożone, powinno być za to najwyższy wymiar kary, a przynajmniej wyższy niż przestępstwo czy wykroczenie, które dane kłamstwo ma zataić. Proszę Państwa, żyjemy w świecie kłamstwa dlatego, że kłamstwo się wszystkim opłaca. To znaczy, jeżeli to jest sytuacja chora, jeżeli na przykład strażnik miejski za pobicie kogoś na służbie kara jest, powiedzmy, nie wiem, strzelam 5 lat, a za sfałszowanie raportu, za poświadczenie prawdy w raporcie pisemnym po służbie jest kara typu, nie wiem, nagany, czy reprymendy, czy podobna bzdura, w sensie nic nie znacząca kara, no to o czym my mówimy? To oczywiście, że ludziom zwyrodniałym i złym bardziej się opłaca, czyli takim, którzy w ogóle chcą innym wyrządzać krzywdę i czynią ludziom krzywdę, bardziej się opłaca potem kłamać, niż ponieść konsekwencje swoich czynów. I to samo dotyczy spraw innych niż karne, na przykład publicznych. No jeżeli politykom i włodarzom zakłamanie ludziom, czy oszukiwanie, nie wiem, dziennikarzy i tak dalej, uchylanie się od odpowiedzi nie grozi nic, a za wyjawienie prawdy oczywiście ponieśliby jakieś konsekwencje, no to to jest sytuacja chora. To wszystko się sprowadza, proszę Państwa, do tego, jak poważnie traktujemy prawdę i prawdomówność, zwłaszcza w życiu publicznym, bo to o tym teraz rozmawiamy. I oczywiście o sprawach sądowych, karnych, o wykroczeniu i tak dalej. No nie może być tak, że ludziom, zwłaszcza funkcjonariuszom publicznym, opłaca się po prostu poświadczać nieprawdę, fałszować zeznania, fałszować dokumenty i tak dalej, że to jest zagrożone mniejszą karą niż te czyny, które są zatajane przez te właśnie fałszerstwa, przez te kłamstwa, przez te wszystkie mijania się z prawdą, mówiąc najłagodniej. Proszę sobie wyobrazić tylko, o ile prostszy i piękniejszy byłby świat, gdyby po prostu nie było na świecie kłamstwa. I nie mówię tutaj o kłamstwie w życiu prywatnym, bo to już trochę osobna kwestia, chociaż tam też oczywiście pięknie by było, żeby wszyscy mówili prawdę, ale jeżeli chodzi o kłamstwo w procesach sądowych, w sprawach właśnie karnych, o wykroczenie i tak dalej, gdzie mamy słowo przeciwko słowu, gdzie mamy zeznania świadków, gdzie tysiące spraw są umarzane, czy wyroki są nie mają szansy być sprawiedliwe, dlatego że nie ma tak zwanych twardych dowodów i sprawa się opiera tylko na przykład na zeznaniach kilku świadków. To wcale nie jest takie trudne, żeby przekonać się i wykazać, czy ktoś mówi prawdę, czy zeznaje nieprawdę, czy kłamie i wymyśla jakąś sobie historię.
W dobie, gdzie mamy wykrywacze kłamstw, gdzie mamy na każdym kroku prawie monitoring, sprawy ludzkie przecież zawsze dotyczą ludzi i zawsze są jacyś świadkowie. W najgorszym przypadku jest to słowo jednego przeciwko słowu drugiemu, ale w większości przypadków, czy też w dużej mierze przypadków, jest to zawsze zeznania kilku świadków i naprawdę nie jest trudno zweryfikować, przesłuchując czy rozmawiając z każdym z osobna i zadając szczegółowe pytania co do opowiadania historii, który z nich kręci, który z nich się mija prawdą, a który właśnie jest prawdomówny. Jeżeli Państwu się to wydaje zbyt drastyczne, żeby najwyższe wymiary kary albo jakieś duże kary za poświadczenie nieprawdy, za mówienie nieprawdy, za zeznawanie nieprawdy były, to proszę odpowiedzieć na pytanie, co jest najważniejsze, bo to jest tylko kwestia tego, jak poważnie podchodzimy do tematu. Moim zdaniem najważniejsza jest prawda. W każdej sprawie, w każdym sporze, w każdym procesie. Wszystko zaczyna się od tego, że trzeba wiedzieć, co się tak naprawdę wydarzyło w rzeczywistości. Jeśli tego nie wiemy, jeżeli kłamstwo popłaca i nie jesteśmy w stanie wymusić, czy też zmaksymalizować prawdopodobieństwa, że ludzie będą chcieli mówić prawdę, bo mi się to będzie bardziej opłacać, no to w takiej sytuacji poznanie prawdy może być niemożliwe, a wtedy nie ma mowy o żadnej sprawiedliwości, nawet najmniejszej. Podsumowując, uważam za normalne, że podstawą działania jakiegokolwiek tak zwanego wymiaru sprawiedliwości musi być konieczność poznania prawdy i to, jak poważnie to traktujemy, świadczy o tym, czy też determinuje to, czy żyjemy w świecie kłamstwa, czy w świecie, w którym sprawiedliwość i prawda ma szansę w ogóle zaistnieć. I w praktyce chciałbym żyć w kraju, w którym po prostu za składanie fałszywych zeznań, czy też za poświadczanie nieprawdy przez osoby na funkcjach publicznych, zaznaczam, bo to jest bardzo ważne dla transparentności, przejrzystości, w ogóle klarowności funkcjonowania państwa, że za kłamstwo po prostu powinny być kary wyższe niż za przewinienie, które dane kłamstwo ma zataić. Alternatywnie można pójść oczywiście na całego i za składanie fałszywych zeznań, poświadczenie nieprawdy po prostu może być najwyższy wymiar kary, czyli nie wiem, dożywocie albo konfiskata całego majątku. To mogłoby być oczywiście bardzo drastyczne, no ale znowu to jest pytanie, to jest tylko kwestia odpowiedzi na pytanie, jak poważnie to traktujemy. Czy chcemy żyć w świecie kłamstwa, w którym kłamstwo się opłaca, czy chcemy żyć w świecie, w którym po prostu trzeba ponosić konsekwencje swoich działań, czyli być odpowiedzialnym. I nawet jak coś przeskrobię, to mi się bardziej opłaca powiedzieć prawdę, kiedy mnie już przyłapią, niż brnąć w kłamstwo. I a propos na koniec najwyższego wymiaru kary, proszę Państwa, sprawa kary śmierci. Też temat bardzo oczywiście popularny, czy też wyciągany doraźnie co jakiś czas regularnie przez media. Kwestia kary śmierci, proszę Państwa, kara śmierci istnieje zawsze. Zwracam Państwa uwagę, że nie da się zakazać kary śmierci. Jedyne, co można zrobić, to państwo, aparat państwa może zrezygnować z takiego narzędzia kara śmierci, natomiast kara śmierci pozostanie wtedy narzędziem w rękach choćby przestępców mafii czy zwyrodnialców. To nie jest tajemnica, że wśród przestępców i przestępcy stosują karę śmierci, stosują groźby zabicia kogoś, jeśli tam czegoś nie spełni i tak dalej. Także to nie jest kwestia tego, czy kara śmierci ma być, czy nie ma być dopuszczalna przez prawo, bo kara śmierci, <laughs> no właśnie, przestępcy działają poza prawem. To z definicji jest przestępcą ten, kto działa poza prawem, kto działa niezgodnie z prawem. I brak kary śmierci w kodeksie karnym to jest tylko osłabienie państwa, bo ma mniej narzędzi do walki z przestępcami, niż przestępcy mają możliwości do walki z uczciwymi, z normalnymi ludźmi. Tak samo zresztą jest w przypadku właśnie tego kłamstwa, o którym rozmawialiśmy. Uczciwemu człowiekowi po prostu przez gardło kłamstwo nie przejdzie, bo jest uczciwy. Natomiast kłamstwem posługują się oczywiście osoby nieuczciwe, osoby niegodziwe, zwyrodniałe itd. Krótko mówiąc, kary śmierci nie da się wymazać ze świata. Jeżeli się wymaże z kodeksu karnego, z prawa, to po prostu oznacza, że karą śmierci mogą się posługiwać już teraz tylko przestępcy, a nie aparat sprawiedliwości. Ja osobiście uważam, że kara śmierci mogła być nawet niewykonywana, ale musi istnieć takie narzędzie, taki zapis w kodeksie karnym, musi to być narzędzie, które wisi gdzieś, ta gilotyna nad przestępcami, dlatego żeby w ogóle aparat państwa, wymiar sprawiedliwości tak zwany, mógł być na równi walczyć z przestępcami, jak przestępcy walczą z normalnymi ludźmi, jak żyją kosztem normalnych ludzi. I na koniec rzecz bardzo kontrowersyjna, ale skoro o tym temacie mówimy, a ja sobie z Państwem szczery, to powiem szczerze, że moim zdaniem powinno być też tak, że kara śmierci, jeżeli jest przewidziana w kodeksie karnym, a powinna być przewidziana, w przypadku oczywiście tylko najcięższych zbrodni, natomiast wykonanie kary śmierci musi spoczywać, znaczy, że odpowiedzialność za zorganizowanie, nie wiem, wynajęcie kata albo samemu naciśnięcie odpowiedniego guzika powinna spoczywać na osobie, która się tej kary śmierci domaga dla danego przestępcy, dla danego zwyrodnialca, dlatego że dopiero wtedy każdy człowiek będzie tak naprawdę czuł i zdawał sobie sprawę z powagi i ostateczności kary śmierci. Jeżeli kara śmierci sobie gdzieś tam teoretycznie istnieje w kodeksie karnym i morderca, ktoś tam nam nieznany w ogóle bez naszego udziału, bez naszej wiedzy, za naszymi plecami i tak dalej, po skazaniu dokonałby na nim egzekucji, to jest to takie bardzo odległe i jakby odczłowieczające. Natomiast jeżeli ja domagam się dla kogoś kary śmierci, bo taką krzywdę mi wyrządził, że na to zasługuje i prawo na to zezwala, to również na mnie powinno ciążyć ten obowiązek, czy też to ja tą karę śmierci muszę wykonać albo sam, w jakiś oczywiście cywilizowany sposób, to nie może być tak, że tam się ktoś we krwi bawi, ale no, uśmierca się ludzi na różne sposoby, bezkrwawo nazwijmy to, chociaż to jest bardzo nieodpowiednie może słowo. Natomiast to albo ja osobiście, albo to ode mnie zależy poszukanie czy wynajęcie, zorganizowanie kata, kogoś, kto tą egzekucję zgodnie z prawem wykona. I tylko w takim przypadku kara śmierci ma szansę być naprawdę czymś no, potężnym narzędziem, ale też oczyszczenia, nie tylko ukarania. Dlatego, że proszę sobie wyobrazić, że morderca skazany na karę śmierci otrzymuje od najbliższych krewnych swojej ofiary, załóżmy, akt przebaczenia. To znaczy jest skazany na śmierć, czeka na śmierć, ale ta kara jest na nim niewykonywana, bo ta osoba po prostu mu przebacza, bo nie chce sama zabijać drugiego człowieka.
To są rzeczy bardzo ludzkie, bardzo potężne i tak naprawdę o nich w ogóle nie mówimy. Natomiast no to jest fundament cywilizacji, to, że właśnie ludzie są wobec siebie równi, że nie istnieje coś takiego jak system, czyli zupełnie bezduszna, bezludzka maszyna biurokratyczna, na przykład wymiar sprawiedliwości, która wykonuje karę śmierci, tylko dlatego, że tylko wtedy, kiedy właśnie no, śmierć jest czymś bardzo odpowiedzialnym. To może też znowu nieodpowiednie słowo, ale mam nadzieję, że czujecie Państwo, co chcę powiedzieć. Zabicie człowieka to nie jest pestka, to nie jest statystyka. To jest najpoważniejsza rzecz w życiu, dopóki żyjemy. Zakończenie czyjegoś życia. I dlatego, tak jak uważam, że prawo powinno karę śmierci dopuszczać, musi być groźba takiej kary w prawie, bo inaczej wtedy tylko przestępcy mają taką groźbę do dyspozycji. Tak też uważam zupełnie szczerze, nie wcale tego nie postuluję, ale tak uważam, że karę śmierci powinien wykonać ten, czy też zorganizować wykonanie kary śmierci powinien ten, kto się tej kary śmierci domaga. Wtedy dopiero, jeżeli człowiek, który mi zawinił, jest na mojej łasce, to ja mam szansę i szczerze mu przebaczyć, no albo niestety szczerze wyegzekwować, też wymusić na nim sprawiedliwość tak naprawdę. To nie są ani łatwe, ani błahe sprawy, proszę Państwa, to są rozważania bardzo <laughs> no, ostateczne, dosłownie. Nie da się tego streścić w paru minutach, to można by mówić godzinami i tak pewnie nie wszystko jeszcze byśmy powiedzieli. Natomiast chciałem tylko zasygnalizować, że uważam za normalne, musi być tak, że morderca, decydując się na zamordowanie kogoś, musi wiedzieć, że skazuje również siebie na śmierć, że to go zgodnie z prawem może spotkać, bo inaczej nie ma bata po prostu na najgorszych zwyrodnialców, po pierwsze, a po drugie też kara śmierci jest tak ostateczną i poważną karą, że nie można tego z drugiej strony zostawiać, żeby pozwolić na to, żeby ktoś, kto się jej domaga dla kogoś, nie czuł i nie zdawał sobie sprawy z konsekwencji tego, co czyni, czego się domaga i z czym to się wiąże. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Zachęcam Państwa do również przyłączania się do profilu czy na Facebooku, czy na Twitterze, dlatego że ostatnio była taka sytuacja, miałem taką nietypową sytuację, że nie mogłem, miałem spotkania na południu Polski w zeszłym tygodniu, natomiast nie mogłem o nich poinformować, bo nie zdążyłem, już nie miałem możliwości nagrania materiału na kanale i wtedy, no mówię, to była wyjątkowa sytuacja, ale w takich sytuacjach mogę wtedy na Facebooku czy na Twitterze dać Państwu znać, że takie coś się dzieje, że takie coś ma miejsce. Także zachęcam Państwa do również zajrzenia na profile mojego kanału na Facebooku i na Twitterze. Bardzo Państwu dziękuję za wszystko, za subskrybowanie i rozpowszechnienie moich nagrań i do zobaczenia wkrótce.